Dobra wiadomość, jest całe kierownictwo, widzę, pan Marcin Tuliński. Pani redaktor, to króciutko już tylko, o czym miał być ten odcinek, który nie został wyemitowany? No być może ostatni odcinek, ale mam nadzieję, że nie, pani programu.
Jeszcze kolejne przygotowujemy, tak jak wspomniałam. Przygotowujemy odcinki na temat afery korupcyjnej Qatargate, o której się zapomina, a która myślę, że jakiś związek jednak ze wszystkim, co się dzieje w Europie, ma. Przygotowujemy odcinek na temat agentury wpływu w Polsce, ale ten, który został oddany, dotyczył afery śmieciowej, czyli śmieci, które zalewają Polskę, a przychodzą do nas z Niemiec i z innych krajów zachodnich, głównie z Niemiec. Także bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę i dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Anita Gargas, dziennikarka śledcza. Dziennikarka śledcza Telewizji Polskiej. Dziękujemy za rozmowę. Dziękuję bardzo.
No tak. No właśnie. Utyskiwanie na to, na swój los Anity Gargas i redaktora Sakiewicza. A teraz ja wam wytłumaczę, dlaczego żeście przegrali. Dlaczego myśmy przegrali. Bo ja cały czas byłem sercem i duszą za Prawem i Sprawiedliwością i do tej pory zresztą jestem. Ale chodzi o to, że zaniedbana została kultura wyższa. I póki tego nie zrozumie Anita Gargas i Tomasz Sakiewicz, to będziemy tonąć w błocie teraz rządzeni przez jakichś grafomanów i łobuzów, którzy wpadają i kobiety biją w telewizji. Anita Gargas zamówiła kiedyś u mnie film o Annie Walentynowicz, po czym go wstrzymała. Tomasz Sakiewicz, dla którego robiłem reportaże, jak walczyli o swoją stację, jak Procesowali się z Michnikiem, filmowałem i próbowałem wbijać im w głowy, że istnieje coś takiego jak kultura wyższa, która jak będzie zaniedbana, to będzie to, do czego teraz doszło, boście z czołową po prostu kretynką Anitą Gargas wymyślili, że tylko pyskowanie dziennikarzy i pyskówki na okrągło przekonają polski naród do wsparcia. Nie przekonały. I to było oczywiste, że prędzej czy później to się wszystko posypie. Dlaczego? Dlatego, że naród polski istniał dzięki Rejowi Kochanowskiemu, Mickiewiczowi, Słowackiemu, Sienkiewiczowi, Norwidowi, Żeromskiemu. Wszyscy akowcy, dawni żołnierze, o których robiłem filmy, wszyscy mówili, że tylko polska literatura ich wstrzymała. A co żeście zrobili z polską literaturą? Własne żeście buźki bez przerwy. Anita Gargas przedstawia. A tam chłop się o sosnę zabił, no i na temat sosny ględzenie na temat chłopa, co się o sosnę zabił. To nie jest edukacja, to jest po prostu plotkarstwo. I wy nie umiecie, wy dziennikarze, zresztą z Rafałem Ziemkiewiczem na czele, nie możecie pojąć, że jeżeli nie ma edukacji na poziomie literatury pięknej, na poziomie wybitnych filmów i wybitnego teatru, to jest spoiwo narodu, a nie wasze ględzenie, że ktoś tam z śmieci nie dopilnował i przywieźli z Niemiec śmiecie i u nas gdzieś magazynowali. Na tym poziomie wyście dyskutowali i naprawiali Rzeczpospolitą. Nie da się naprawić Rzeczypospolitej bez udziału Henryka Sienkiewicza, bez udziału Fryderyka Chopina, bez udziału, ja wiem, no, ostatnio zmarłego Jarosława Marka Rymkiewicza, czy no w ogóle bez sztuki wyższej, która była zaniedbana, w ogóle niezrozumiana, inteligentny skądinąd dziennikarz właśnie z telewizji Republika Opowiada bez przerwy o piłkarskich rozterkach poznańskich drużyn piłkarskich, chociaż zna dobrze literaturę i emigracyjną. To się do mnie kiedyś przyczepił, że ja według Ryszarda Gontarza nakręciłem film Antyki. I się uczepili Gontarza. A Gontarz był dużo bardziej skomplikowanym człowiekiem, niż wam się wydaje. To jest temat na inne opowiadanie. Też syn oficera przedwojennego i później zamordowanego przez Niemców. No to jest po prostu oddzielny rozdział. Człowiek, który był posądzany ciągle o współpracę z bezpieką, <laughs> tylko że zapomnieli o tym, że pisał w obronie chłopów, którym ziemię zabierano, w obronie dzieci, które nie miały gdzie mieszkać w Lublinie, bo mieszkały w jakiejś rozwalającej się budzie. Po prostu no, sieroty powojenne, a towarzysze z PZPR-u sobie budowali pałac. I Gontarz właśnie pisał o tym, żeby dzieciom dać ten pałac, a nie towarzyszom. To tego nie widzieli, tylko widzieli, że on popierał Moczara. No bo Moczar był mniejszym złem niż ubecy pochodzenia Żydów rosyjskich. No, bo tak było, że wepchnęli nam Sowieci i były walki ubecji, a później były walki patriotów polskich z agentami sowieckimi, a teraz jest walka patriotów polskich z agentami niemieckimi. I tego pojąć nie mogą ludzie z Gazety Polskiej, z telewizji Republika i ględzą na poziomie publicystycznym cały czas. A scenariusz o powstaniu listopadowym i jego wpływie na nasze zwycięstwo w 20 roku i w ogóle tak zwaną kulturę wyższą eliminują. I to robiła i robi dalej Anita Gargas i tego nie rozumie Tomasz Sakiewicz i póki nie wyedukujecie się i nie zrozumiecie, że kultura wyższa jest spoiwem, a nie publicystyka, to będziecie przegrywać po prostu.
I nie wiem, do czego dojdzie. Do zezwierzęcenia, że przychodzą jakieś typy i wyrzucają kobiety, wyrzucają dziennikarzy, wyrzucają pracowników z instytucji publicznych, <laughs> bo Tusk powiedział, przyjdą silni ludzie i zrobią porządek. No przecież to jest zamach stanu, to nie jest żadne przejmowanie władzy. Przejmowanie to się przychodzi z dokumentem, uzasadnieniem, nie wiem, wyrokiem sądu, a nie żeby łobuzy wchodziły do instytucji państwowych. No. I to zostało przez naszych dziennikarzy, którzy artystów eliminowali, nie znali filmów, nie oglądali teatrów, tylko sami siebie nasładzali, mówili o sobie, jacy są wspaniali. I się doczekaliście. I teraz płacz nad rozlanym mlekiem. I póki nie zrozumiecie, że bez kultury wyższej naród nie istnieje, tylko zamienia się w zbiorowisko jakichś konsumentów, którzy oblegają bez przerwy sklepy, żrą, tyją, do grubych zadów wkładają obcisłe portki, przerywają sobie dziury, bo widzieli, że w Ameryce, żeby się do ludu zbliżyć, to milionerzy zaczęli sobie rozrywać dżinsy. I w takim idiotycznym kręgu znalazła się nasza kultura. Dlaczego za komuny powstawały arcydzieła? Dlaczego działał Wajda, Has, Kawalerowicz, Kutz? Dzięki ich filmom, dzięki spektaklom Grotowskiego, czy takim spektaklom jak Kariera Artura Ui w Teatrze Współczesnym. To wszystko razem ludzi podnosiło, a nie publicystyka, nie ględzenie, tak jak ja teraz ględzę, z bezsilnością, że Anita Gargas została zaraz po zmianie ustroju przed 10 laty szefową nagle redakcji filmu dokumentalnego.
I to jest błąd Jarosława Kaczyńskiego. No bo zrobiła jakiś nieudolny reportaż o rozwalaniu samolotu, który został wysadzony w powietrze pod Smoleńskiem. Wymordowana cała polska ekipa, elita. I na tej podstawie ona zostaje, bo pojechała i pokazała, jak dewastują samolot. Nawet taki łobuz wybijał szyby łomem i do kamery jeszcze pokazywał, tak jak gdyby dostał nawódkę od Anity Gargas. Ona reżyserowała skutki zamachu smoleńskiego i zyskała dzięki temu wsparcie władz Prawa i Sprawiedliwości. Ludzie, no po prostu trzeba więcej czytać polskiej klasyki i oglądać sprzed lat filmy, które doprowadziły do tego, że zwyciężyła Solidarność. Bez filmów Wajdy może by się nie udało. I wszystko się poplątało. Zobaczcie, Janda. U Wajdy gra bojowniczkę o wolność, a później po zwycięstwie, powolny, kiedy powstała wolna Polska, zaczyna chodzić z dawnymi ubekami i z nimi jęczyć, że oni będą mieli mniejsze emerytury. Ja mogę za 3000 wyżyć, a pułkownik Mazguła, obok którego stała Janda i jęczała, że jej źle, bo ma tylko 2 teatry. I dostaje dotacje za jakieś idiotyczne sztuczki, które tam pokazuje, bo widziałem jedną i już wiem, co to za teatr. I ona obok Mazguły staje, <laughs> który wspierał stan wojenny, <laughs> mówił, że to był bardzo delikatny stan i miał prawdopodobnie 10 tysięcy emerytury. Jak się dowiedział, że będzie miał 3, to powiedział, że on nie wyżyje. A ja jestem reżyserem, mam międzynarodowe nagrody, mam krajowych ze 40, ale telewizja za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości Dopiero teraz, miesiąc temu zaczęła puszczać moje zupełnie takie drugorzędne utwory gwiazdy tamtych lat. Tam Jarema Stępowski, Hanka Bielicka, takie właśnie gwiazdy. Ale to jest dziennikarska robota moich filmów artystycznych nagradzanych na festiwalach, w tym wypadku pierwsza nagroda w Oberhausen, najważniejszy festiwal filmów dokumentalnych na świecie. Pierwszą nagrodę zdobyłem. A idiotka z zawiści, oczywiście, jak zrobiłem na jej zlecenie filmu Anie Walentynowicz, to go wstrzymała. Bo powiedziała, że prokurator Witkowski tam wystąpił w tym filmie, a on był odsunięty od sprawy Popiełuszki. Ja szykuję się do filmu o Annie Walentynowicz. Pani Ania dzwoni do mnie, mówi, no jak tam prace dalsze? Ja mówię, no wstrzymała Anita Gargas, bo ona rządzi artystami, ona jest super reżyser. Teraz jęczy, że nie będzie mogła ględzić o swoich kryminalnych jakichś duperelach po prostu. A pani Ania mówi, no bo po prostu prokurator Witkowski wykrył prawdziwych sprawców i rozkazodawców, morderców księdza Popiełuszki. I dlatego był odsunięty. Ale jak ja wrócę ze Smoleńska, to ja Anicie Gargas wytłumaczę. I nie wróciła. A Anita Gargas jeszcze do takiej bezczelności doszła, że zaczęła się przymilać do prokuratora Witkowskiego i jakiś wywiad rzekę z nim zrobiła. Ten cudowny człowiek z polskim sercem dał się jej nabrać. Uwierzył, że ona chciała go po prostu zneutralizować. Takie to jest dziennikarskie rządzenie Polską. Polska odzyskała niepodległość dzięki wielkim twórcom romantyzmu polskiego i Henrykowi Sienkiewiczowi, a nie jakimś tam Stańczykom czy innym nudziarzom, dziennikarzom z krakowskiego czasu, czy tam z tej warszawskiej gazety nudnej, gdzie Prus najpierw brał udział w powstaniu styczniowym, a później wypisywał jakieś takie Felietony, za które synowie powstańców styczniowych oblali go nieczystościami na ulicy Karowej. Prawdopodobnie moja babcia była świadkiem tego, bo mieszkała na Karowej, tak. Na Karowej, w centrum Warszawy, od pokoleń. Jeszcze w XVIII wieku pierwsi Wojciechowscy, Koprowscy się osiedlali, zubożała szlachta i coś robiła dla kraju. A tu przychodzą jacyś barbarzyńcy, siebie lansują i zmuszają mnie, żebym ja, dobrze, że pokazuję swoje filmy w internecie. Telewizja publiczna w ogóle się tym nie interesowała, że ja po piracku to, co nakręciłem w telewizji, dla telewizji, dla kinematografii, że ja to puszczam w internecie. Bo oni nie raczyli nawet to obejrzeć tego. Oni w ogóle nie wiedzą, że są twórcy, którzy mieli po kilkadziesiąt nagród, w tym międzynarodowe. I tylko rządy dziennikarzy doprowadziły do tego, co teraz mamy. Póki tego nie zrozumiecie, miłe panie i mili panowie, to będziemy tkwić w tym bagnie, do którego mimo woli się dołożyliście. I tyle na dziś. I teraz dowód rzeczowy, że się nie mylę. Film Reset nie pomógł Prawu i Sprawiedliwości w zwycięstwie w wyborach. A zwycięstwu Solidarności dopomogły dwa filmy Wajdy. Człowiek z żelaza, Człowiek z marmuru. Bo to miało poziom artystyczny, a nie samo ględzenie do kamery i jakieś tam muzyka w tle.
To jest klasyczny przykład, że dziennikarska robota to jest tylko powierzchowna sprawa. A może coś uratować. Ale utwór artystyczny sięga głębiej. Porównajcie Reset z, już nie mówię popiołem i diamentem, ale z człowiekiem z marmuru. No to tyle. Na razie. Specjalnie założyłem krawat i białą koszulę, żeby na koniec moich gorzkich wypowiedzi przekazać panu Janowi Pietrzakowi serdeczne podziękowanie, że on jeden cały czas trwał na pozycjach naszej świętej polskiej sprawy. Ale to jest człowiek przesiąknięty polską historią, tradycją i jego twórczość odbiega po prostu od tej tak zwanej przeciętnej, która na tym poziomie publicystyki powstała. Panie Janie, życzę zdrowia.